Apap Noc. Na ból przed snem. Na program zaprasza sponsor. Frosta. Producent mrożonych warzyw, dań i ryb.
Jeszcze dzisiaj w czwórce, o 20. Tam, gdzie jest przestępstwo, oni wkraczają do akcji. Serial kryminalny Uroczysko. O 20:30 Mroczna strona miasta. Serial Sprawiedliwi. Wydział Kryminalny. I o 21:40 mistrzyni mieszanych sztuk walki Gina Carano w filmie We krwi.
Sponsorem programu jest producent pastylek na ból gardła Fiorda Max MD.
Sponsorem programu jest producent Ibuprom Max Rapid, leku na ostry ból.
Na program zaprasza sponsor dr Edgar, producent pizzy Feliciana.